Witajcie kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku Bal na Gnojnej, jak to zagrać, już za chwilę się dowiecie. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję i dzwoneczek, a żadne treści na moim kanale Was nie ominą, a ja już teraz zapraszam Was na film. Nuty literowe oczywiście w opisie. Startujemy. Gramy to w tonacji D, D-moll, więc będziemy mieć B-moll B i gramy od A. I teraz refren. Tak wygląda prawa ręka. Teraz lewa ręka to będzie D, D-moll, G, G-moll, A, A7 i D, D-moll. I D, D-moll teraz cały czas. I A, A7. No i powtórka. I teraz refren z lewą ręką. D, D-moll i A, A7. I lecimy dalej. A, A7 i G, G-moll i D, D-moll. Nuty literowe oczywiście będziecie mieli w opisie. No i teraz zagrajmy to sobie razem.
Tak to wygląda, moi drodzy. Bardzo fajny utwór. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam go przybliżyłem. Nuty literowe oczywiście w opisie. Zapraszam Was na kolejne filmy na moim kanale. Dziękuję Wam serdecznie i trzymajcie się. Cześć.